Dobrze, jesteśmy już po wprowadzeniu węzłów kompatybilnych. Pokażę Wam również, w jaki sposób włączyć podgląd tych węzłów. No przede wszystkim zawsze węzły pojawiają się po wejściu w... O, przepraszam. Eee, coś z paskiem. Pojawiają się zawsze po wejściu w samą funkcję węzła kompatybilnego i kliknięciu opcji węzły. Wtedy następuje, następuje ten podgląd, podgląd węzłów, gdzie one są wprowadzone. Możemy tak wizualnie stwierdzić, że węzły są wprowadzone we wszystkich miejscach, gdzie mamy, gdzie mamy przecięcie, gdzie mamy oparcie naszej płatwi na ryglach. Tak, jest, tak, zgadza się. Dobrze, poza zewnętrznymi tutaj wprowadzimy zwolnienia. I teraz w jaki sposób możemy zweryfikować? Możemy zrobić sobie obliczenie, bo widzę, że program zdwoił czasami w pewnych miejscach węzły. Tak, widzimy, że pojawiają się niestabilności w dwóch węzłach, ale o tym, o tym za chwilkę. Dobrze. W tej chwili w jaki sposób możemy zweryfikować, czy nasze, nasze węzły kompatybilne zostały wprowadzone prawidłowo? Przede wszystkim, przede wszystkim możemy stworzyć sobie nową grupę obciążeń, nowego przypadku obciążeniowego. Niech to będą obciążenia eksploatacyjne i nazwijmy je test. Dodaj. Reszta parametrów jest nieistotna. Chodzi o to, żeby w naszych przypadkach obciążeniowych pojawił się test. Test ten również pojawia się w tym rozwijanym menu. Dobrze, w tej chwili chcemy wyselekcjonować tylko i wyłącznie nasze płatwie H sto czterdzieści. Sposobów selekcji tych płatwi jest kilka. Pierwsze, kliknie, klikamy lewym klawiszem na pręt, podświetlamy go, czyli zaznaczamy go na czerwono, klikamy prawy i z opcji pod prawym klawiszem myszy wyszukujemy zaznacz według przekroju. W tej chwili program automatycznie dokonał selekcji tylko i wyłącznie naszych profili H sto czterdzieści. No jeżeli sytuacja byłaby taka, że w naszym modelu występowałyby elementy stanowiące inną funkcję, czyli na przykład jakieś belki pośrednie, jakieś słupy i tak dalej, H sto czterdzieści program również by je zaznaczył. Dlatego możemy dokonywać również selekcji, selekcji po na przykład typie pręta. To już jest, myślę, bardziej dokładne zagadnienie, jeżeli, jeżeli mamy, mamy płatew i zadeklarujemy typ pręta, pręta płatew, no to powinna, powinna być wykonana tylko selekcja tych prętów. Inną metodą zaznaczenia jest korzystanie z opcji wybór prętów. Tutaj widzimy menu, gdzie, gdzie mamy wszystkie, wszystkie wykorzystane w tej chwili w naszym modelu pręty. Co za tym idzie, to są nasze słupy I P sto czterdzieści i mamy nasze e, <coughs> przepraszam, mamy nasze profile płatwi H sto czterdzieści. Możemy selekcjonować je po przeróżniejszych para-, po przenajróżniejszych parametrach, materiały, typy pręta, numer użytkownika, usztywnienia, zwolnienia. Możemy dokonać tej selekcji. W jaki sposób to, to robimy? Zaznaczamy H sto czterdzieści i bierzemy dodaj. W tej chwili program również zaznaczył nasze profile. Szerzej o opcji wybór prętów opowiem, opowiem w kolejnych kursach. Co robimy dalej? W związku z tym, że wprowadziliśmy nasze testowe obciążenie i zaznaczyliśmy nasze płatwie, w tej chwili warto byłoby obciążyć, obciążyć te nasze pręty siłą prętową w kilonewtonach na metr ze zwrotem w układzie globalnym, czyli zgodnie z tym zwrotem w lewym rogu naszego modelu. Wartość minus Z, gdyż siła działa w dół, minus jeden kilonewton. Klikamy dodaj. W tej chwili automatycznie program sczytał nasze, naszą selekcję z menu wybór prętów do okna zastosuj do. Po kliknięciu zastosuj do program wprowadził nasze obciążenie na wszystkich, na wszystkich prętach. Widzimy, że po zamknięciu opcji obciążenia te nasze menu obciążenia, te nasze obciążenia zniknęły. W jaki sposób je włączyć? W lewym dolnym rogu posiadamy, mamy, mamy pewne ikonki, symbol obciążenia oraz opisy wartości obciążenia. W tej chwili widzimy, że jest to jeden kilonewton. Dobrze. Oznaczamy, gdyż w tym model, momencie model jest nie, nieczytelny i dokonujemy obliczeń. Niestabilności jak były, tak są. W związku z tym, w związku z tym pomijamy je. Oznaczamy nasze obciążenia, wiemy, że one tam są. W jaki sposób możemy zweryfikować, czy rzeczywiście nasze węzły kompatybilne zostały zadeklarowane poprawnie. Wchodzimy w wyniki, w rezultaty, wykresy na prętach i przechodzimy do opcji deformacji. Po kliknięciu w opcję deformacji widzimy, że deformacja naszego, naszego układu no, nie jest symetryczna. W zasadzie powinna być symetryczna z tego względu, że rozstawy między, między przęsłami są takie same, obciążenia są takie same i elementy i ich, i ich ciężar własny jest taki sam. W zasadzie deformacja jest tylko i wyłącznie od siły testowej, więc, więc jakby ciężar własny nie jest tu uwzględniany. W związku z tym tym bardziej nasza, nasza, nasze płatwie powinny odkształcać się w sposób symetryczny, czyli względem, względem osi F po lewej i po prawej stronie naszego układu powinniśmy uzyskać w zasadzie wygląd podobny, wyglądający charakter ugięć.
No tej historii nie mamy, czyli widzimy, że gdzieś tutaj pojawia się błąd. Już widzimy po, po obrocie, klikając lewy klawisz myszy, przytrzymując go i obracając naszym modelem, widzimy, że problem pojawia się w tym węźle, czyli pojawia się prawdopodobnie w węźle numer sześćdziesiąt dziewięć. sześćdziesiąt dziewięć. Włączymy jeszcze sobie te nasze węzły kompatybilne. Węzły kompatybilne, podgląd węzłów kompatybilnych możemy włączyć w opcji wyświetl. Model, węzły kompatybilne, zaznaczamy i OK. W węźle siedemdziesiątym doszło do, no nie, w węźle sześćdziesiątym dziewiątym, tak jak się spodziewałem, mamy problem, problem z, tą, z, tą, z, z tymi węzłami kompatybilnymi, czyli ujęcia są no, ewidentnie, ewidentnie nie, nie, nieprawidłowe, czyli bierzemy opcję usuń, zaznaczamy węzeł sześćdziesiąt dziewięć, zastosuj. Tak jest. W tej chwili możemy jeszcze raz przeliczyć naszą konstrukcję. Tak jest, mamy cały czas niestabilności w kierunkach różnych. I mamy jeszcze raz sześćdziesiąt dziewięć i w tym momencie robimy to dla węzła płatwie hala sześćdziesiąt dziewięć, ale już wprowadzamy prawidłowy węzeł kompatybilny dla naszych prętów czterysta pięćdziesiąt dwa, czterysta pięćdziesiąt cztery. Po kliknięciu zastosuj, program wprowadzi ten węzeł kompatybilny w miejscu, gdzie mieliśmy jakiś błąd. Klikamy jeszcze raz obliczenia i oglądamy, w jaki sposób kształtują się nasze deformacje w modelu. Możemy wyłączyć, żeby wykres był czytelniejszy. Wchodzimy w model, zastosuj, wychodzimy. Tak, no w tej chwili widzimy, że jest to mało czytelne. Aby, aby trochę poprawić czytelność tych naszych wyników, wchodzimy w wykresy na prętach. Menu pojawia się tutaj i, i, i dodajemy skalę. Czyli widzimy, że nasza skala, nasza skala została zmieniona, ale tutaj w osi B widzę, że pojawia się jakiś, jakiś kolejny, kolejny problem. E, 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 e. E, żeby jeszcze zrobić nasz model czytelniejszym, wejdziemy w opcję wyświetl i zaznaczymy opcję wyświetl, wyświetl atrybuty tylko dla wybranych prętów, prętów, czyli w tej chwili, jak widzicie, po zaznaczeniu tej opcji i, i, i kliknięciu opcji zastosuj, nasz model został przygaszony, ale po selekcji naszych płatwi, dodaniu ich, w, tej, w tym momencie program bierze tylko i wyłącznie pod uwagę, tylko i wyłącznie pod uwagę wyselekcjonowane pręty. Reszta modelu nie jest prezentowana.
Czyli widzimy, że jakiś problem pojawia się również tutaj w tym węźle, czyli prawdopodobnie kompatybilność została również błędnie zadana w tym węźle. W związku z tym oznaczamy naszą deformację, wchodzimy w wyświetl, odznaczamy ten parametr tylko dla wybranych prętów. Tak jest, tu pojawia się jakiś błąd, czyli tu prawdopodobnie problem polega na tym, że węzły zostały w jakiś sposób yy, w jakiś sposób, pręty zostały w jakiś sposób błędnie zadane w, podczas tworzenia kompatybilności, bo jeśli zostały w ogóle zadane. Jest to trzydzieści osiem węzeł. Bierzemy zastosuj i usuwamy ten węzeł. Przeliczamy jeszcze raz. Tak, niestabilność jest trzydzieści osiem i tworzymy, tak jak na poprzednim, w poprzednim przypadku, jeszcze raz kompatybilność dla węzła trzydzieści osiem i prętów dochodzących. Zaznaczamy sobie, aby zobaczyć numery pięćset osiemnaście, pięćset szesnaście. Tak jest. Wprowadzamy jeszcze raz kompatybilność. Przeliczamy nasz model. Tak jest. Odznaczamy, aby poprawić czytelność wykresu. Odznaczamy te wszystkie parametry. Bierzemy wyświetl, wyświetl atrybuty tylko dla wybranych obiektów. OK. I dokonujemy selekcji naszych profili H A sto czterdzieści. Po obliczeniu, po, znaczy ugięcia możemy zobaczyć tylko i wyłącznie dla modelu obliczonego. W jaki sposób do tego dojść, że to jest model obliczony? W wynikach M E S w górnej, w górnym pasku pojawia się informacja aktualna. Jeżeli model, jeżeli model w modelu po obliczeniach wprowadza jakieś zmiany, przesunę coś, przetnę, wtedy automatycznie model, status zostaje zmieniony na model nieaktualny, wtedy należy dokonać kolejnych obliczeń. Dobrze, wracamy do rezultatu, wykresy na prętach, deformacja, wchodzimy w deformację, zastosuj. Widzimy, widzimy teraz, możemy sobie zwiększyć skalę. Widzimy teraz, że wykres, wykres ugięć, w zasadzie ugięcia prezentowane na tym modelu mają charakter symetryczny względem osi symetrii w kierunku podłużnym tej naszej, tej naszej hali. Możemy również włączyć parametry, aby zobaczyć, jakie wartości tych ugięć rzeczywiście są. Widzimy, że, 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 że nasze, nasza deformacja, nasze ugięcia są, są symetryczne, wartości sobie odpowiadają, więc wiemy w tym momencie, że nasze węzły kompatybilne zostały zadeklarowane prawidłowo. Możemy również sprawdzić wykres momentów sił zginających w kierunku M Y względem, względem lokalnego układu współrzędnych.
Czyli lokalny układ współrzędnych możemy włączyć również tutaj z dolnego menu. Widzimy, że to jest ten kierunek względem Y. W tym momencie program prezentuje układ, układ lokalny, który jest inny, w stosu-, inny jak układ globalny, ale wyniki sił wewnętrznych, siły normalne, tnące momenty są prezentowane właśnie w takim układzie. W związku z tym moment zginający względem, względem Y. Włączymy sobie, poprawimy sobie może jeszcze troszeczkę czytelność, aby rozróżniał na moment dodatni, moment ujemny oraz pełne, pełne kreskowanie. Widzimy również, że te nasze, nasze wartości momentów no, są, są, są symetryczne i odpowiadają sobie, sobie po obu stronach naszej hali. Dobrze, w tym momencie odznaczamy, yy, odznaczamy, pamiętajmy, żeby to odznaczyć, bo jakby program cały czas będzie prezentował, do momentu następnych obliczeń będzie prezentował te wszystkie, wszystkie zaznaczone opcje. Odklikujemy również węzły i w zasadzie, jeżeli chodzi o węzły kompatybilne, to tyle. Za chwilę opowiem również o zwolnieniach w, w, w ścianach szczytowych, czyli oparciach naszej płatwi na zewnętrznych ramach.